Zróbmy w tym dzienniku stronę poświęconą owocom. Na tło wkleję coś takiego. To będzie cool. To pozostałość po walentynkowej stronie, ale tutaj też będzie pasować, więc nie zakrywam tego, tylko wykorzystam jako ozdobę tej strony. Patrzcie, niesamowicie to wygląda. Te kolory się świetnie ze sobą łączą. Na razie jest tak pastelowo, co będzie zaraz? Zobaczymy. Super! Jeszcze mam taki napis. Wkleiłam coś takiego, ale zaraz będzie to wyglądać lepiej. Tadam! Mam taką truskawkę i mam jeszcze fragment i muszę go chyba pociąć na mniejsze. Okej, na razie mam coś takiego. Wygląda to całkiem fajnie. Wkleję teraz takie owocowe naklejki. Patrzcie, co zauważyłam w kolekcji ze Stitchem. Idealnie. O, i Stitch z ananasem. Hmm. Przygotowałam sobie literki. Okej, mam, ale muszę powiedzieć, że ledwo się zmieściły. Wkleję tu jeszcze jakieś naklejki i myślę, że to już będzie tyle. Albo wcześniej jeszcze użyję tej washi tape. Jeszcze na koniec użyję czerwonego markera, żeby było ciekawiej. Myślę, że wyszło naprawdę fajnie. Szczerze mówiąc, myślę, że wyszło super. Jest to dość prosta strona w porównaniu do tych poprzednich, ale i tak bardzo mi się podoba. W ogóle świetnie to razem wygląda. Tutaj jest jeden element, a tu jest ich coraz więcej i to jest takie fajne przejście. Od bardzo prostego pomysłu do takiego bardziej skomplikowanego. Fajnie się to skomponowało i zdecydowanie muszę robić więcej takich stron. Może następnym razem tematem będą na przykład warzywa, albo może jakaś postać z bajki, kolor, no nie wiem. Możecie coś zaproponować, a wracając jeszcze do tej strony, to na pewno super wyglądałyby tutaj naklejki z owoców, ale ja je zbieram w szkicowniku, więc musiałam się posiłkować innymi rzeczami, ale myślę, że mimo tego, że nie miałam ich zbyt wielu, finalnie ta strona mi się podoba i dajcie koniecznie znać, co wy o niej myślicie. I tak jak mówiłam, koniecznie napiszcie, w jakim temacie powinnam zrobić kolejne strony. Już się nie mogę doczekać, a teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!